Pochylone chaty drzemią na dolinie, nad wodą zgarbiony dąb żylasty kędy bielą płótna. Wesołe niewiasty, wesołe niewiasty.
Za nami kolejny rajd, Misja Kampinos. E, bardzo się cieszę, że znowu e, dopisała frekwencja. Przede wszystkim też e, piękna pogoda, nie tak jak w tamtym roku, e, gdzie nam padało. E, mo- mogliśmy się razem bawić, mogliśmy się razem uczyć. E, tak jak zawsze świętowaliśmy w ten sposób e, odzyskanie przez Polskę niepodległości, także szczytne e, idee, szczytne, e, które przyświeca, przyświecają nam e, przy tym rajdzie, ale też fajna zabawa właśnie na szlakach Kampinosu. E, wspólnie z rodziną, z przyjaciółmi e, spotykamy się tutaj, e, żeby razem e, poprzebywać, razem e, spędzać czas.
E, Było super i pytania były bardzo fajne i w tym roku dało się na nie odpowiedzieć, nie to co w zeszłym, więc uważam, że jest dużo lepiej.
No to przede wszystkim spędzamy czas na zewnątrz i zwiedzamy naszą polską, e, polską florę. Jesteśmy, integrujemy się i przede wszystkim jest rywalizacja, bardzo zacięta, co roku ciągle inne drużyny wygrywają i serio polecam.
Bardzo fajna wartość historyczna. E, Podobał mi się temat P R L u w ogóle. Przez cztery lata nie mogliśmy zająć jakiegoś miejsca na podium. Dzisiaj zajęliśmy drugie miejsce. Jestem z tego bardzo dumny. Tu z ekipą Mateuszem, który już tu od bodajże sześciu pięciu lat startuje. Więc to <laughs> naprawdę dużo znaczy dla mnie, że teraz po pierwsze, po raz pierwszy zajęliśmy drugie miejsce z moim najlepszym kolegą.
Serce moje, serce do tych lasów goni, do Wisły, do Wisły, tęskno mi do niej.
Kogo chcecie pozdrowić po rajdzie?
Po rajdzie to Marcinusa, to jest oczywiste, chyba że Marcinusa pozdrawiamy jako tutaj y, twórcę trasy.
Dobra, dzięki.
Jejku, jestem zaskoczony takim pytaniem.
Dawaj no już, pozdrawiaj kogo chcesz.
Tak, pozdrawiam e, wszystkich moich kolegów z pracy i koleżanki też. I mamusię, i, i tatę, i brata.
Dziękuję.
Ja bym chciała pozdrowić mojego psa Daktyla, który na mnie czeka w domu.
Dzięki.
Nie wiem, wszystkich z mojego patrolu.
Dzięki.
Moje serce do tych lasów goni, do Wisły, do Wisły, oj tęskno mi do niej. Serce moje, serce do tych lasów goni, do Wisły, do Wisły, tęskno mi do niej, do Wisły, do Wisły, tęskno mi do niej.